Chwilę pojawi się tu wasz nowy kolega.
Co to kurwa jest?
Spokojnie.
Łukasz.
Już jesteśmy. To jest...
Łukasz Wiśniewski.
Przywitajcie ze swoją nową klasą.
Witam serdecznie gorąco.
Mówi się dzień dobry.
Witamy.
Łukaszek.
Zaraz znajdziemy ci miejsce.
God damn it! No!
Pobraliśmy limfocyta!
Witam wszystkich, z tej strony Łukasz.
Przepraszam, muszę popatrzeć się na strzykawkę.
Ej, mój limfocyt!
Oddawaj mi się czyta, ty esie! Rodzice waszych rodziców to wasi dziadkowie. Ich rodzice z kolei to wasi pradziadkowie.
Ty!
Łukasz.
Oddawaj naszą strzykawkę!
Ostrożnie, Moronie! Tam jest limfocyt Czesia!
Wasi pradziadkowie są dziadkami waszych rodziców, a jednocześnie rodzicami waszych dziadków.
Angela, zabierz mu tą strzykawkę!
Guys, ja tu zaraz walnę vomit! Jesus! Łukaszek, czy ty nie używasz antyperspirant?
Anusiak!
Tak?
Czego dowiedziałeś się na dzisiejszej lekcji?
No, że ten, ja?
Kim są twoi pradziadkowie dla twoich rodziców?
Ale oni, y, nie ten, y, nie żyją.
Pała!
Ale to nie moja wina! Oni umarli, zanim się urodziłem!
Ja pierdolę!
Łukasz.
Wstrzyknął jej limfocyta!
Mojego mi się czyta?
Łukaszek.
Co ty robisz?
Coś nietypowego.
Angelika, dziecko! Dobrze się czujesz?
Holy shit! Straciłam węch!
Łukasz.
Nie śmierdzi! Ja nie pachnę!
A to co to kurwa jest? Kto tego wy, wyzłogam do szkoły wypuścił?
Angelika! Konieczko, Anusiak! Zanieście ją do higienistki!
My z Czesiem im pomożemy! Tak, tak! Trzeba ratować!
Masz ranę, Czesio! Nie trzeba!
Trzeba, trzeba! Ta eska jest grubsiejsza niż wór kompostu!
O, tego pchlarza!
Wkaczył pipę! Zgubiliśmy go!
Czekajcie! Esa wyczuwam na kilometr! On musi tu być! Na Esa!
Słuchajcie, on ucieka!
Tym lepiej! Szybciej mu wtrapimy!
Co jest? Co się tak gapicie?
Zaraz się w fiutku się posra. Dobrze, konto mam na chomiku.
Puszczaj mnie, ty syfiarzu! O!
Dobra, gównojadzie. Teraz sobie pogadamy.
I tak się nie boję, bo w dupie ich mam i mogą mnie naskoczyć, gdzie diabeł mówi dobranoc.
A masz esiarzu!
O Jezuniu!
Nie chcę wiedzieć, co się stanie, jak skopiemy mu dupę.
Kurwy synu ty! Kurwa, uduszę tego chuja! Przysięgam go uduszę! Kurwy syn!
Wryja, wryja!
Za tego!
Facio! Facio, facio, facio!